Ech, no dobra. Tak więc, tak jak mówiłem, wchodzimy. Dużego wyjścia nie mam. Tak więc po czerwonym dywaniku mam trzy dni. Tak więc muszę się śpieszyć. Ups. Ups. To ma być to miejsce? Tu mam szukać mitycznej różowej wełny? Znowu słyszę fanfary. Eee... Aha, czyli to tak ma wyglądać. A, to jest dziura. Ej. Dobra, a więc... Nie mam chyba co tu robić. Tu raczej nic nie będzie. Zajmijmy się lepiej robotą. A! Dziura! E, kąt! Zakamarek! E, nie. Jestem wśród książek. Dla odmiany. Czemu przestraszyłem się bycia w kącie? <clears throat> Nieważne. Gdzie ja jestem? Znowu wszedłem w jakieś przejście, w jakieś dziwne pomieszczenie, o którym nie mam pojęcia. Już gdzieś chyba kiedyś to mówiłem. A. Halo? Halo? Puk, puk? Puk, puk? Puk, puk? A. O Boże, ale ja stary jestem. I mam y, łupież na głowie. O, te przejścia przez portale chyba zdeczka postarzają moją postać, ale na szczęście mam wąsy. Mhm. Okej. Okay. Co mam nimi robić? Szukać mitycznej różowej wełny? Hmm. Mam wrażenie, że usłyszałem lekkie fanfary. Jakieś schizy. Co mam robić? O! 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 Przejście. Całkiem zacnie. Tylko... Jak mam znaleźć tu wełnę? Może jest za, za regałem? Nie. Dręczy mnie jedna kwestia. Dlaczego H B, taki wszechpotężny, wszechmocny, przekierowuje portale? Co jest tą wajchą? Eee, może się odsunę lepiej. Nie mógł sam przyjść tutaj? Czemu potrzebuje mojej pomocy? Ach, nie mam pojęcia. Czemu mam służyć mu, przynosząc mu wełnę, skoro nie mógł sam po nią pójść? Halo? Dźwignia. Stanie się coś? Czemu tu jest ślepy korytarz? Dum, dum, dum. O. O.
O, fuck. Co to jest? Jezus Maria. Znaczy się... Kwadratowy Boże. Co to jest? Co to za miejsce? Duże. Yy, chyba tyle mogę o tym powiedzieć. Ach. Gdzie ja jestem? Jak mam znaleźć tu wełnę? Rozumiem, w biblioteczce, wśród książek, ja może się cofnę, poczytam sobie. Bardzo dużo sobie poczytam. Bardzo, bardzo dużo sobie poczytam. Ale to? Czemu ktoś buduje wielkie świątynie z płonącymi pucharkami z książek i każe mi szukać tam mitycznej różowej wełny? Znowu słyszę fanfary. Ach, co? I co mam niby zrobić? I... Jest tu coś? Um, hmm. Jest yy, dziura w dachu. Ale w zasadzie taka trochę... Halo? A. Wełna! Gdzie jest wełna? Ja chcę już to zebrać i mieć nadzieję, że uda mi się ją znaleźć dosyć szybko, ponieważ mam trzy dni, jak to określił H B. I niby co wtedy zrobi? Co on może zrobić? Trzyma borsuka, trzyma e, młodszego, nie, starszego mnie z przyszłości, który ma młodszy głos? Hmm. Nie rozumiem tego wszystkiego, ale... Gdzie jest wełna? To wygląda całkiem godnie. Może jest ukryta niewidzialny, ukryty niewidzialny przycisk. Nie, nie ma go chyba. Dobra, no to w takim razie coś tu musi być, ponieważ w jakiś sposób muszę znaleźć tą wełnę. Tak więc poszukajmy jej. Może przy ścianie gdzieś będzie. Tam, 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 tam. Może gdzieś tutaj? Czemu tu jest woda? Czy oni nie wiedzą, że książki rozmokną, jeżeli będzie tutaj e, woda? Hmm. Ale można się przynajmniej wyczyścić. No, come on. Co ja mogę z tym zrobić niby? O! Wejście! Wejście! To dobry znak. Okej. A, a, jest, dobra, wchodzę. Param, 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 param. I jestem. Ale widok. Ale widok wyczepisty.
Tam jest dźwignia! Tam jest dźwignia. Yy, ściągnę ją? Nie! No, come on. O, ale za to tutaj można przeskoczyć. Tak to chyba wygląda. Dobra, e, chyba trzeba się pośpieszyć. Krocząc tą ścieżką, która chyba jest deczko ustalona. Ponieważ mam w końcu te trzy dni. To nie jest dużo czasu. Ui, fiu! Jest. Dobra, udało się. I co mam tu zrobić? Oj. Nie wygląda bezpiecznie. Ej, woda. A, kit. Fiu, plop. Jest. Dobra, dobra, płynę. Powietrze, powietrze, powietrze. Ach. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Co mam tu zrobić? A, zaraz mi się powietrze skończy. O, jest, tu, tu coś się dzieje, tu coś się dzieje. Ach. Ach. Dobra. Dźwignia? W zasadzie. Jest! Słyszałem mechanizm. Słyszałem mechanizm. To w takim razie... Gdzie on był, gdzie on był, gdzie on był? Gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu. Tak, tu, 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 tu. Wypływać. Ból, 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 ból. Jest. Puh. Pociągnij mnie. Nie. Takie dźwignie nie wróżą nigdy zbyt nic dobrego. Pom, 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 pom. Czy to jest jakiś tor przeszkód? Hmm? Chyba. Ponieważ już jestem na której kolumnie? Trzeciej, w sensie czwartej, ale tam była jakaś dźwignia. Ach. O. O, o, o. O, o, o. Biegniemy. Jest. Dobra. I... I co? No i w takim razie wedle tradycji zjeżdżamy na dół. A nie! W zasadzie, w zasadzie? Czemu by nie? Co mam tu zrobić? Wszystko wygląda tak samo. Hej, hello! A tam była jakaś czerwona pochodnia. Pewnie wskazywała, to jakaś wskazówka była. Mm. Tylko przy którym to było fragmencie. Nie mogę się nawet wydostać. No, a, kit. Jest! Jest! Chyba dobrze wybrałem. Yy, wolę nie próbować, co by się stało, gdybym wybrał coś innego. Tam, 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 tam. Tylko czy coś się zmieniło? Zjechałem na dół, przełączyłem dźwignię, wjechałem z powrotem do góry. I w jaki sposób pozwoli mi to znaleźć wełnę? O, ale tu chyba coś się otworzyło. No dobra.
Ach. Strasznie szybko jakoś to idzie. To dobry znak. Mam nadzieję, że nie będzie potem jakiejś nieprzyjemnej niespodzianki. Mm, hmm. Dziura? Mam jakieś wyjście? Chyba nie. Dobra. Czas się śpieszyć. I... O! Uff, dobrze były tutaj drabinki. O, korytarz. Idziemy, idziemy, idziemy. Szybko, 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 byleby... Woda! A, znowu będę mokry. Come on, come on. Mogę bić wodę? Nie, chyba nie. Ah, dobra. Mam ochotę coś powiedzieć. W zasadzie. Kiedy tak patrzę na te otchłanie i głębie, mam ochotę, nie wiem, pozdrowić wszystkich Bartków na świecie. A. Dobra, płyniemy. Ból, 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 ból. Ból, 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 ból. Jest, aj, no come on. Znaczy się, topię się. No, ej. Okej. Płyń, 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 płyń. Fuj. Fuj. A. Dobra. I jestem po drugiej stronie. Chyba. Tak, skoczyłem tam, przeszedłem tu, jestem tu. O, każdy kolejny skok zbliża mnie do mitycznej różowej wełny. Coś mi tak świszczy w uszach. Hmm. No dobra. Eee, przeskakujemy. Fum. Jest. Dobra. Zawsze się boję, że jakoś tak niekoniecznie mi się uda przeskoczyć. O, jakaś trasa. Jej. Spadam, spadam, spadam. Au. Nie, dobrze. Żyję. Co? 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 A! Boże. Trzy drzwi. Ale to y, skomplikowane. Y, miecz? T N T? Jajko? Mam wybierać pomiędzy bronią a nabiałem? Y, no, niby co mam wziąć? Chyba to logiczne. Jajka. Po co mi jajka? Nie, nie, wcale, nie, wcale tego nie powiedziałem. Wcale nie powiedziałem, po co mi jajka. Eee, Chyba miałem jakieś wrażenie, że coś słyszałem.
H B panicznie boi się jajek.
H B B się hasisiani jaj. E, nie wiem, ale niewątpliwie czuję przyciągającą energię na, na biału, ponieważ...
H B panicznie boi się jajek.
Boże, duchy! A! H B panicznie boi się jajek. E, czy ktoś mnie obserwuje? Czy mój świat niekoniecznie odbiera sygnały, które wypuszczam? Czemu wszystko mi się zacina? Czemu czuję energię jednej klatki na sekundę? A! O! Świat się wznowił. To dobry znak. H B panicznie boi się jajek. Może dlatego nie mógł. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Jajka. Cudownie. Mam szesnaście jajek. Tylko o tym marzyłem. Ach, może trzeba było wziąć miecz? Ale chyba może dlatego H B nie mógł tu przyjść, ponieważ jajka były potrzebne, a on się ich panicznie boi. Hmm. Dobra. Jestem. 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 Okej. Dobra. Tylko nie do końca rozumiem. Ale po co mi te jajka? A! Dobra. Jest. Kryj się? Co? Kryj się? O. Wow. Chyba przed czymś mnie to uratowało. Niewątpliwie. Tylko jak... O Boże. Chyba był lekki zamach, a mój świat znowu przycina się. Nie wiem czemu. Co się dzieje? Zaburzenia czasoprzestrzeni. A! E, jak mam stąd wyjść? Chyba potrzebuję coś zniszczyć. Nie mam chyba zbytnio wyboru. Dobra, może niech się nie zorientuje. Pyk, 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 pyk. Albo było to ustawione i mogłem to zniszczyć. Bo jeszcze żyję. Dobra. To próbujemy przeskoczyć. Jest dziura, jest dziura. I... Ui! Jest! Dobra. Tabliczka. Tam jest tabliczka. I tu jest przejście. Jak miło. Ale może jest tam coś ważnego. Może jest tam coś bardzo ważnego. Dobra. Spróbujmy. Param, param. Param, param. Co to? Koniec? O Jezu, płyta naciskowa. Co? Co się dzieje? O fuck. To chyba był podstęp. To chyba był podstęp. Mam wrażenie, że to nie było zaplanowane. Jezu. Znaczy się kwadratowy Boże.
Dobra. Już w takim razie próbujemy iść dalej. Tam jest tabliczka. Może coś się wyjaśni. Ui! Jest! Au! Co? Co się stało? Boże. A, come on. Halo? Jest tu ktoś? Uwierz. Nie patrz w dół. Co? Czemu mam nie patrzeć w dół? Hmm, hmm? Patrzę. No i co? I co? E, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Uwierz, tak? Dobra. Wierzę. Au, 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 au! Nie, to może nie będę wierzył. To... Come on. Dobra. Uwierz. Może teraz mnie nic nie trafi. Wierzę. Bardzo, bardzo głęboko wierzę, że uda mi się przez to przejść. Patrzmy w górę, patrzmy w górę. A, wierzę. Ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę. Co? Boże, wyszedłem. Co? Co? W jaki sposób? O, wiara. Hm. Podejrzana sprawa. Raz ciebie strzela strzałami, a potem przeprowadza cię przez przestrzeń. Woda. Ale tu nie ma wełny. Au! Nie prosiłem o więcej wiary. Co we mnie strzela? Dobra, przełączyłem. Yy, przełączyłem dźwignię. Niewątpliwie postęp. Tylko co mam teraz mam zrobić? Ach. No dobra. O Jezu! O Jezu! Eee, woda. Woda! Znowu mokry. A. Próbujemy. Ponieważ przełączyłem dźwignię i mam wrażenie, że tam chyba coś się otworzyło. Hmm. Może to będzie mityczna różowa wełna. E, słyszę fanfary? Dobra, skaczemy. Ui. Plum. Jest! Trafiłem! Trafiłem! Hurej, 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 hurej. Dobra. Całkiem zacnie. I tam coś się otworzyło, o ile dobrze pamiętam. Biegiem. Trup tu tup ta.
Tadam, tadam. Ale to był tor przeszkód. Ach. Skok, skok, jest, jest dziura, widzę dziurę. Głęboka, tak? Co? Gdzie jest różowa wełna? Gdzie jest mityczna różowa wełna? Halo! E, co tam jest? Jakaś płytka? Jajka. E, czemu wyglądam tak z deczka z idiociale? A, ej. Mam... No. Jest! Kura! Kura. E, biegaj tam, biegaj tam. Ponieważ coś, coś tu drgnęło. Halo? Jest, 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 jest! Coś tu było. No. Taś, taś. No, kuro! Ale jesteś głupia. Jest dziura. Nie ma dziury. Ty głupia kuro. O, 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 o. Jest! Nie ma. Giń. Jeszcze raz. Jest, jest kura. I, ale no. Postój tam sobie chwilkę. Naprawdę. A masz. Dwie kury, trzy. Co? <laughs> Co tu się dzieje? Ja chcę... Mam jajka. Chcę skoczyć. No, nie. Kury. Otwórzcie. Otwórzcie przejście. Tu jest przejście. Tu istnieje przejście. Tam może być mityczna różowa wełna. Znowu słyszę fanfary. I... A, ty głupi pierzaku. Stawaj tam. No, come on, skakuj. Ja będę pilnował. Uciekaj, uciekaj. No. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Stań na tym. Stańcie. Puf. Jest dziura? Nie ma dziury. Jeszcze raz. No, skak- skakiwać tam. Jeszcze raz. A, wy dziobate stwory. Jeżeli nie wskoczycie na tamtą płytkę, to zaraz wam coś zrobię. Jest dziura? Nie ma. A, zniszczyć je. Ale wy jesteście głupie. Stawaj na płytce. Tak. Co się na mnie patrzysz tymi kwadratowymi oczami? I dziura. Zaraz się popłaczę. No, and go. Ach.
Co? Co? Pierzaku, proszę. Stań na płytce. Posiadam cztery nieokreślone przedmioty nawet. Trzymaj, dostaniesz je. Dodałem ci cztery kawałki niczego. Nie, kuro. Skakuj, skakuj. Jajka? Kto mi dał jajka? Co tu się dzieje? Co to za wymiar? Gdzie jestem? Czemu tam są kury? Halo? A! I tu, tu coś działa, tu jest jakiś mechanizm. Tam może być mityczna różowa wełna. Zwierzaki. Dawać. Tylko jedna, jedna klapka. Jest, jest, jest! Jest! Jest, jest, jest. Dziura. Była dziura. Uff. Co to? Czy to jest... Tak, to jest mityczna różowa wełna. Ale dźwięki się dobywają zewsząd. Dobra. Chodź, zbieramy się.